Cześć, z tej strony Radek z kanału GSME i dzisiaj mam dla was historię Wrzeszczącej Chaty, czyli miejsca, w którym odbywało się dużo znaczących wydarzeń. Jeżeli film ci się spodoba, zapraszam do subskrypcji tego kanału oraz do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, skomentowania go i oczywiście zapraszam cię na mojego Instagrama, gdzie znajdziesz codziennie ciekawostki ze świata Harry'ego Pottera i gdzie możesz zadawać mi pytania, na które prędzej czy później odpowiem. Ja już nie przedłużam, zaczynamy. Ten film został stworzony na licencji CC, a treści są odczytane z Harry Potter Wiki z artykułu, do którego link znajdziecie w opisie. Wygląd. W filmowej wersji wrzeszcząca chata była wąska i strzelista, składała się z parteru i piętra. Znajdowała się na obrzeżach rozległych błoni Hogwartu. Do chaty nie można się było dostać przez drzwi wejściowe czy okna. Jedyne wejście prowadziło przez tunel, którego otwór znajdował się pod bijącą wierzbą. Chata wyglądała na opuszczoną ruderę. Okna i drzwi wejściowe były zabite deskami, a w środku panował mrok. Walały się w niej połamane meble. Większość wyposażenia pokryta była grubą warstwą kurzu i została wyjedzona przez mole. Znajdowało się w niej łóżko oraz stary fortepian. W tym samym pomieszczeniu było krzesło bez nogi. W ilustracjach przedstawiających chatę pojawiały się świece jako jedyne źródło światła. W filmie niewielka ilość światła wpadała do pomieszczeń przez okna, ponieważ niektóre okna nie były zupełnie zasłonięte. Historia. Trudno powiedzieć, kto mieszkał we wrzeszczącej chacie i kiedy powstała. W erze Huncwotów Dumbledore rozpuścił pogłoski, że chata znajdująca się na terenie rozległych błoni Hogwartu jest zamieszkana przez duchy, żeby odstraszyć ciekawskich. Do chaty prowadziło tajne przejście, którego wejście znajdowało się pod bijącą wierzbą. W 1971 roku Dumbledore zasadził ją specjalnie dla jednego ucznia, Remusa Lupina, by mógł tą drogą dostawać się do chaty każdego miesiąca w noc pełni i uniemożliwiać mu wyjście. Jako dziecko doprowadzała go tam pani Pomfrey ze skrzydła szpitalnego. Wierzba atakowała swymi konarami osoby, które znalazły się w jej zasięgu. Unieruchamiało się ją, dotykając określonego sęku w drzewie za pomocą jednego z konarów. W ten sposób uczeń mógł w sekrecie i odosobnieniu dokonywać swojej przemiany. W późniejszych latach szkolnych towarzyszyli mu w niej jego przyjaciele, trzej inni huncwoci, Łapa, Rogacz i Glizdogon w swych zwierzęcych odpowiednikach. Odgłosy gryzienia i wycia dobywające się z chaty sprawiały wrażenie, że chata rzeczywiście była nawiedzona przez złe duchy. Dumbledore podtrzymał tę pogłoskę, żeby ludzie trzymali się z dala od tego miejsca. W 1975 roku na skutek podpuszczenia Snape'a przez Syriusza Blacka, młody Severus próbował dostać się przez wejście pod wierzbą do chaty i poznać tajemnicę Lupina. Nie wiedział jednak, że jest wilkołakiem i o mało nie został przez niego ugryziony. Na ratunek przyszedł mu James Potter pod postacią jelenia, który wyciągnął go na bezpieczną odległość od bijącej wierzby i poza zasięg wilkołaka Lupina. Snape poznał tajemnicę Lupina, ale miał zakaz mówić o tym komukolwiek.
W 1994 roku we Wrzeszczącej Chacie Harry Potter po raz pierwszy spotkał Syriusza Blacka w ludzkiej postaci. Syriusz zaciągnął tam Petera i Rona, aby pomścić Lily i Jamesa. Harry poznał tam również prawdę o Syriuszu i śmierci swoich rodziców. Potter, by dowiedzieć się tego, kto wydał go i jego rodziców na śmierć, odważył się obezwładnić profesora Snape'a, który zamierzał oddać Syriusza dementorom, ponieważ uważał go za winnego śmierci Lily. Gdy Lupin i Syriusz opowiedzieli chłopcu prawdę o tym, kto był strażnikiem tajemnicy Potterów, zrozumiał, że Syriusz jest niewinny. To Peter Pettigrew strzegł tajemnicy o pobycie Potterów w Dolinie Godryka i zdradził ją Voldemortowi. Chwilę potem doszło do zdemaskowania Glizdogona, ukrywającego się pod postacią szczura parszywka. Harry jednak nie pozwolił go tam zabić i zamierzał oddać go dementorom. Tym samym uratował życie Glizdogonowi, któremu później udało się niestety uciec. W chacie przebywał Voldemort podczas bitwy o Hogwart. Wezwał do siebie Severusa Snape'a, aby porozmawiać z nim o Czarnej Różdżce. Uważał, że jej panem był Snape, który zabił Dumbledora. Snape przybył do Voldemorta nieświadomy niebezpieczeństwa, jakie mu grozi. Czarny Pan wypytał go o Czarną Różdżkę, po czym stwierdził, że nie służy mu ona jak powinna. Unieruchomił Snape'a i pozwolił Nagini go zabić. Wszystko zza drzwi obserwowali Harry, Ron i Hermiona, którzy po kryjomu przybyli do wrzeszczącej chaty, by zabić Nagini, ostatniego Horcruxa Voldemorta. Wąż był jednak chroniony specjalną osłoną. Gdy Czarny Pan deportował się z chaty, weszli do pokoju i podeszli do konającego Snape'a. Z jego ust, oczu i uszy wypłynęły wspomnienia, które Harry zamknął w fiolce. Zaraz potem Severus wypowiedział ostatnie słowa i zmarł. Chwilę później zabrzmiał głos Voldemorta, ogłaszając godzinne zawieszenie broni i oferując oszczędzenie szkoły, jeśli tylko Harry do niego przyjdzie. Po tym Harry, Ron i Hermiona opuścili chatę. To już koniec historii Wrzeszczącej Chaty. Jeśli film Ci się spodobał, zapraszam Cię do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale, a poza tym możesz wbić na mojego Instagrama, gdzie tak jak mówiłem wcześniej, pojawiają się codziennie ciekawostki ze świata Harry'ego Pottera i tam również możesz zadawać mi pytania, na które prędzej czy później odpowiem w Q&A. Tymczasem ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć!